Dzień dobry. Proszę sobie usiąść. Bardzo się cieszę, że zgodziła się Pani na udział w naszej ankiecie. Nie zajmie nam to wiele czasu. Mam przygotowane około 26 pytań. I mam też taką prośbę. Czy możemy przejść na ty? Mhm. Będzie nam dużo przyjemniej rozmawiać. Tak? No to ja bardzo się cieszę z tego powodu. Jestem Ania. Bardzo mi miło. To może od razu zaczniemy wypełniać ankietę, która ma na razie jeszcze roboczą nazwę Czy jesteś uzależniony od ASMR? To może pierwsze pytanie. Ile masz lat? Mhm. Stan cywilny? Mhm. Czy pracujesz? Czy uczysz się? Mhm. Kolejne pytanie to, jakie jest Twoje wykształcenie? Mhm. Dobrze. Jaki jest Twój zawód wykonywany? Mhm. Kolejne pytanie to, jakie są Twoje zainteresowania? Tak, tak, możesz podać kilka Twoich zainteresowań, jeżeli takie posiadasz. Mhm. Tak. Mhm.
I to wszystko? Tak? Kolejne pytanie brzmi, jaki jest Twój chronotyp? Chodzi tutaj o to, czy jesteś rannym ptaszkiem, czyli skowronkiem, czy raczej nocnym markiem, czyli sową. Mhm. Okej, dziękuję bardzo. Następne pytanie brzmi, od jak dawna odczuwasz efekt zjawiska ASMR? Mhm. Dziękuję. Kolejne pytanie to jak dowiedziałaś się o istnieniu zjawiska ASMR? Chodzi o to, w jaki sposób dowiedziałaś się, że to, co odczuwasz, obserwując zachowania niektórych ludzi, słysząc dźwięki, obserwując gesty niektórych osób, w jaki sposób dowiedziałaś się, że zjawisko to zostało opisane i nazwane? Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Okej. Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie to jak często odczuwasz efekt zjawiska ASMR? Mhm. Głównie chodzi tutaj o to, jak często odczuwasz efekt zjawiska ASMR poza oglądaniem materiałów dostępnych w internecie. Mhm. Mhm.
Dobrze, dziękuję bardzo. Kolejne pytanie to czy w Twoim najbliższym otoczeniu są osoby, które wywołują u Ciebie efekt zjawiska ASMR? Mhm. Tak. Dobrze. Jakie wyzwalacze wywołują u Ciebie efekt zjawiska ASMR? Mhm. Tak, możesz podać kilka. Mhm. Tak. Mhm. Coś jeszcze? Okej. Kolejne pytanie brzmi w następujący sposób. Jak często oglądasz filmiki ASMR? Mhm. Dobrze, dziękuję bardzo. Kolejne pytanie to, jak często oglądasz filmiki ASMR w ciągu dnia? Mhm. Dobrze. Następne pytanie brzmi, jak często oglądasz filmiki ASMR w ciągu nocy? Mhm. Dziękuję bardzo. Czy zdarza Ci się oglądać ten sam film wielokrotnie? Mhm. Czy zdarza Ci się oglądać film w pracy lub podczas zajęć na uczelni, w szkole?
Dobrze. Kolejne pytanie brzmi, czy zdarza Ci się oglądać filmy podczas jazdy komunikacją miejską lub w samochodzie? Dziękuję. Czy oglądasz filmiki ASMR podczas urlopu? Dziękuję. Czy podczas braku dostępu do internetu, a co za tym idzie, braku dostępu do treści ASMR, odczuwasz niepokój lub rozdrażnienie? Dobrze, dziękuję. Czy zdarza Ci się zaniedbać jakieś obowiązki, ponieważ nie możesz oderwać się od filmików ASMR? Jak często to się zdarza? Czy zdarza Ci się włączyć film ASMR przed wyjściem do pracy, szkoły, na studia? Czy nie wyobrażasz sobie zasypiania bez słuchania ASMR? Czy często zasypiasz ze słuchawkami na uszach? Czym jest dla Ciebie ASMR? Tak, możesz rozwinąć myśl. I to już było ostatnie pytanie.
Bardzo dziękuję. Tak jak mówiłam Ci przez telefon, nasza ankieta jest ciągle udoskonalana. Pracujemy nad tym, aby pytania były jak najlepiej skonstruowane. Pod koniec tygodnia prześlemy Ci wyniki po podsumowaniu przez naszych specjalistów. Możesz też, jeśli będziesz miała ochotę, napisać do nas, czy ankieta została według Ciebie ciekawie i wyczerpująco skonstruowana i czy warto byłoby w niej coś zmienić. Może dodać jakieś pytania? Tak? To jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia. Dziękuję bardzo. Do widzenia.